Dlaczego ty jesteś gwiazdą w Polsce?
Ja nie mam zielonego pojęcia, ja siebie nie uważam za gwiazdę. No tak się czasami mówi o mnie, ale mnie to zawsze, muszę ci powiedzieć, że mnie to zawsze krępuje. Jeśli mowa o moim zawodzie, to ja wolałabym, żeby o mnie mówiono aktorka w całym tego słowa znaczeniu niż gwiazda. A gwiazda, no to jest gwiazda, to jest osobowość, która świeci, która jest wyjątkowa, ale to nie jest świecidełko. Tutaj to bym się nawet nie chciała odnaleźć. <laughs>
Od czego trzeba zacząć, żeby ciebie poznać jak aktorkę?
Można mnie zobaczyć w tej chwili w Teatrze Narodowym, jeśli ktoś lubi teatr, a ja uwielbiam. Właściwie nie zapraszam, jestem takim dziwnym typem aktora, że tak powiem ogólnie rzecz biorąc, bez względu na płeć. Myślę o jednym szczególnie spektaklu, który ma wyjątkową wartość. Sonata jesienna.